Robili my wszystko po to, abyście sie tu czym nojlepij czuli, aby tu była takŏ atmosfera jako zawsze.
Pozwólcie, że jeszcze aj my was piyknie przywitōmy tu na 78. Gorolskim Święcie w Lasku Miejskim.
Co, dobre?
To gra, ja, to gra.
Ja, dobre.
Cieszę się tutaj na placuszki, na wszystko, na wszystkich kolegów, za to, że to tu mogę spędzać z rodzicami i za to, że tu jest ten miodzik.
Ja bardzo lubię bachora. Jadłam go po pierwszy raz u wujka Czesława i cieszę się na występy wszystkich różnych dziewczyn, chłopców.
Se cieszym na langosz a placki, a cieszym se na to, co tu wszystko będziemy spędzać.
Palinku pije, palinku.
Husarka jego.
Husarka jego przyszła w popiole.
Mnie się dobrze pasie, ciebie nie wiem jako, boś tam je daleko. Hello, hello.
Pytają se, gdzie budze muzyka.